Witam w kolejnym odcinku na kanale Podwórkowiec. Dziś siew buraków ćwikłowych. Warzywa zawierają niesamowicie dużo wartościowych substancji odżywczych. Oprócz białek, błonnika i kwasów organicznych dostarczają nam także dużo minerałów i witamin z grupy B, witaminy A, C i K. Oprócz tego burak ćwikłowy znany jest także z obecności silnych przeciwutleniaczy. Buraki lubią stanowiska słoneczne i przewiewne, bo wiatr chroni je przed mszycami oraz chwościkiem buraka. Warzywo nie ma dużych wymagań w stosunku do podłoża. Jedyne, czego musimy unikać, to ziem podmokłych i kwaśnego pH. Najlepiej, żeby oscylowało w okolicach 7 stopni. Buraki lubią gleby zasobne w fosfor i potas. Potas naturalnie możemy dostarczyć do gleby przez mieszanie jej lub kompostu z przesianym popiołem z drewna liściastego. Wysiew zaczynamy od wyznaczenia bruzdy o głębokości od 2 do 3 cm. Buraki siejemy wprost do gruntu, chociaż można wysiewać najpierw do doniczek, a później z całą bryłą korzeniową zakopywać w docelowym miejscu. Ja sieję bezpośrednio do gruntu rzędami co około 30 cm. Młode siewki można przerywać, ale z reguły źle to znoszą. Starajmy się od razu wysiewać odpowiednio gęsto, czyli co około 5 cm. Po zasypaniu nasion delikatnie ubijam ziemię. Nie martwcie się, jeżeli rośliny nie wschodzą po napisanej na opakowaniu ilości dni. Buraki w mniej korzystnych warunkach mogą wschodzić nawet po miesiącu od wysiania. Gdy jest sucho, kiełkowanie się przedłuża i może trwać nawet do wspomnianych już 30 dni. Nie przejmujcie się również, jeżeli nie wykorzystacie w danym roku wszystkich nasion. Można to zrobić w kolejnym sezonie, bo nasiona buraków ćwikłowych są bardzo wytrzymałe i zachowują zdolność kiełkowania nawet przez 3-4 lata. Odmiany o korzeniach kulistych rosną znacznie szybciej niż te z walcowatymi korzeniami. Buraki można jeść, gdy bulwy mają już po kilka centymetrów średnicy. Po wschodach, gdy rośliny rosną zbyt gęsto, przerywamy je, pozostawiając co 6-10 centymetrów. Do końca drugiej połowy lipca można również wysiewać nasiona buraków przeznaczonych na botwinę i do konserwowania w całości. Po zasiewie nie zapomnijcie o podlaniu grządki. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmy na kanale Podwórkowiec. Zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia.